No jak tam? Ajbidem na Majku. Witam w kolejnym odcinku monologu. Dlaczego mężczyźni nie podchodzą do kobiet? Na przykład na ulicy, czy w kawiarni, w piekarni. Nie wiem czemu, ale od dłuższego czasu w polecanych na YouTubie wyskakują mi filmiki, one są anglojęzyczne, o tym temacie, czyli Why men no longer approach women. I no nigdy za bardzo mnie to nie interesowało, ale no w końcu kliknąłem w te filmiki, dlatego że tak często mi wyskakiwały, żeby posłuchać, co tam mówią, więc to, co powiem w tym filmiku, w zasadzie w dużej mierze będzie się pokrywać z tym, co zostało powiedziane tam, ponieważ nie mam na ten temat jakichś rewolucyjnych poglądów, bo uważam, że w zasadzie te filmiki powiedziały w głównej mierze to, co sam bym powiedział, aczkolwiek dodam od siebie tyle na początek, że ja sam nigdy na trzeźwo nie podszedłem do obcej kobiety na ulicy i nie próbowałem jej wyrwać, bo co miałbym powiedzieć? Cześć, jesteś piękna jak dzisiejsze słoneczne niebo, słoneczne słońce na niebie, czy jak dzisiejsze piękne chmury, czy bezchmurne niebo. No co mam powiedzieć do obcej kobiety na ulicy? Przecież to jest jakaś żenada. Jak do mnie podchodzi ktoś obcy na ulicy i do mnie zagaduje, to albo go ignoruję, albo go zlewam. Po prostu najszybciej, jak jest to tylko możliwe, ucinam rozmowę. Również fakt, że od już dłuższego czasu chodzę w słuchawkach na spacerach, to często gdy ktoś do mnie mówi, to ja nie wiem, czy on do mnie mówi, czy on mówi przez telefon, ja po prostu idę dalej, nawet nie zwracam uwagi, bo i tak nie słyszę, tak? To są słuchawki zamknięte, więc nie słychać, że ktoś tam coś do ciebie gada. Widzisz co najwyżej, że się usta otwierają, więc no, mnie to nie interesuje, co on do mnie mówi. No też trzeba powiedzieć, że zazwyczaj jeżeli ktoś zaczepia mnie na ulicy, to raczej to nie jest atrakcyjna kobieta, tylko jakiś randomowy człowiek, nieważne czy baba, czy chłop, no w każdym razie ktoś, co nie wiem, się zapyta o coś głupiego, zapyta się o to, jak gdzieś dojechać, czy nie wiem, będzie próbować zagadać jakieś jeszcze, o, chodziłem z aparatem do lasu robić zdjęcia, tutaj jeszcze nie chodziłem w słuchawkach na uszach, to zawsze do mnie podchodziły stare dziadki i się mnie pytały, na co dziś poluję. Generalnie naruszali moją prywatność. Tak to odbieram, gdy obcy ludzie do mnie podchodzą i naruszają moją prywatność. I do mnie zagadują. Dobra, możesz się zapytać, gdzie gdzieś dojść, choć no nie wiem w sumie po co, przecież każdy ma w dzisiejszych czasach smartfona, więc istnieje coś takiego jak mapka, ale nie wiem, może internet się skończył akurat w telefonie i nie mogłeś sprawdzić tej mapki, bo już skończył ci się limit na internet ci padł. Okej, tak, ale jakiekolwiek zagadywanie na tematy pseudotowarzyskie do obcej osoby na ulicy dla mnie jest skandaliczne i nie do pojęcia. Oczywiście zrobiłbym wyjątek, gdyby zagadała do mnie niesamowicie atrakcyjna, młoda kobieta. Znaczy nie musi być jakaś młoda, bo mi się generalnie podobają bardziej kobiety, co mają około lat 30 niż takie, co mają lat 20, bo kobiety, które mają lat 20 dla mnie wyglądają jak dzieci.
Aczkolwiek, no, 30-letnia kobieta to wciąż młoda, po prostu nie bardzo młoda. To wtedy można byłoby zrobić wyjątek i spodziewam się również, że gdyby niesamowicie przystojny gościu ze złotym zegarkiem, z napisem Rolex, choć jest dużo podróbek Rolexa, ale może jeszcze z jakimś tam innym, nie znam tych marek zegarków, nie przywiązuję do tego żadnej wagi. W każdym razie załóżmy, że jesteś kobietą. Podchodzi do ciebie gość, który wygląda zajebiście, jest zajebistą fryzurę, jest umięśniony, ale nie, że umięśniony, że jest taki wielki, tylko tak w sam raz, tak atletycznie, ale nie, że jest jakimś takim siłaczem, czy kimś takim, tylko tak z umiarem. Zajebiście wygląda, zajebisty zegarek i jeszcze stoi obok jego Lamborghini, akurat piknął tym takim pilotem, żeby otworzyć drzwi do samochodu. I on do ciebie zagaduje i no jak tam? Jesteś piękna, jak moje Lamborghini, chcesz się przejechać. To może wtedy ona również byłaby nim zainteresowana. Ale większość kobiet, do których zagaduje jakiś randomowy gość na ulicy, nie będą zainteresowane tym randomowym gościem na ulicy, bo randomowy gość na ulicy, który do nich zagada, to może być właśnie taki zakolak jak ja, szanowni państwo. Tylko że no nie będzie jak ja, bo ja bym nie zagadał, bo dla mnie to jest strata czasu i tak jak powiedziałem, to jest naruszanie prywatności. Nie chcę, żeby ktoś do mnie zagadywał na ulicy, dlatego sam bym do nikogo nie zagadywał również. Więc no one nie będą zainteresowane, bo do nich pewnie będzie, załóżmy, tak, jesteś ładną kobietą i podchodzi do ciebie jakiś zwykły typ 5 na 10 i ci marnuje czas. Mnie to nie dziwi, że one nie chcą odpowiadać i angażować się w takie rozmowy, bo może akurat idą do sklepu, może się śpieszą do roboty, może wracają z roboty, już są zmęczone, po prostu mają wyjebane, tak? No mają swoje życie i ostatnią rzeczą do szczęścia jest im potrzebne rozmawianie z obcym typem na ulicy. Więc nie rozumiem w ogóle, jak można poznać w taki sposób ludzi, bo gdy ja podchodziłem do dziewczyn, żeby je poznawać, to już byłem nietrzeźwy i to było kilkanaście lat temu i to też nie było bynajmniej na ulicy, tylko jak już to gdzieś tam na imprezie, bo nie wiem, przyszła znajoma z inną znajomą i tej innej znajomej nie znałem, to do niej zagadałem, a że byłem odważny, byłem pijany, to się potem może, nie wiem, poprzytulaliśmy i chuja z tego wyszło, albo się spotkaliśmy dwa razy, po czym mi napisała, że nie możemy ze sobą być, bo ona szuka przyjaciela, a nie stałego związku. To jest szukanie przyjaźni, to jest mój ulubiony, ulubiony tekst generalnie wśród kobiet. Więc generalnie dla mnie zagadywanie do obcej kobiety w sferze innej niż właśnie jakaś impreza, czy nie wiem, być może dyskoteka, ktoś lubi dyskoteki, ja nie cierpiałem na dyskotece, byłem może 4 razy w życiu. W każdym razie, jeżeli to jest inne po prostu środowisko niż, że idziecie gdzieś i macie jakichś znajomych i oprócz tego przyszli nowi ludzie, których można poznać, więc można do nich zagadać. Mówimy to o kompletnie losowych osobach na ulicy, czy w jakiejś właśnie piekarni, kawiarni.
w barze. Dla mnie to jest kompletnie nie do pojęcia, żeby zagadywać do takich osób, bo dla mnie to jest naruszanie ich prywatności. Nigdy bym tego nie zrobił, nigdy tego nie robiłem i nie chcę również, żeby ktoś do mnie to robił, no chyba że to będzie niesamowicie piękna, atrakcyjna, 30-letnia kobieta. To dla niej mogłem zrobić wyjątek. Ale na pewno nie dla jakiejś zwykłej kobiety 5 na 10, co mi dupę zawraca na środku ulicy. Ja mam ciekawsze rzeczy do roboty niż rozmawianie z obcymi ludźmi na ulicy. I wśród moich znajomych, ja również nie pamiętam, żeby moi znajomi zagadywali do obcych dziewczyn na ulicy. Chyba że jakiś głupi zakład robili typu, że przegrali zakład i mają podbiec do jakiejś dziewczyny i powiedzieć, że cześć, masz wielkie cycki, he, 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 i uciekali od niej. Czy coś takiego już kompletnie za gówniarza, jak się miało, nie wiem, 13-14 lat, coś takiego i to zazwyczaj było do jakichś starszych dziewczyn, typu one, nie wiem, miały 16-17, a ty miałeś 13, jakieś takie kompletnie dziecinne zachowania. To jedyna rzecz w ogóle, co mi przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o podbijanie do obcych ludzi. Dla mnie to jest po prostu rzecz, która nie jest zakorzeniona w ogóle w polskiej kulturze. Ja nie spotykałem się z tym wśród ludzi, których miałem wokół swojego otoczenia na przestrzeni życia, żeby coś takiego w ogóle miało miejsce częściej niż raz na bardzo ruski rok. Inna sprawa przecież, że no, jest bardzo mała grupa ludzi, którzy są takimi super, mega skrajnymi ekstrawertykami. Większość ludzi będzie powiedzmy pół na pół, czy 60 na 40%. Ja na przykład jestem skrajnym introwertykiem, więc w ogóle mi się to w głowie nie mieści, żeby zagadywać do obcych ludzi. Ale nawet ci, co są pół na pół, oni też nie są jacyś elo ziomy, którzy pogadają z każdym, tylko też mają jakieś granice i jakiś umiar, tak? Więc takich elo ekstra wertyków na 95% według tych śmiesznych testów, czy na 100%, to może oni takie rzeczy robią, ale takich ludzi jest niewiele, tak samo jak niewiele jest takich skrajnych buców jak ja. Generalnie ludzie raczej są gdzieś w spektrum środkowym. Inna sprawa, i to już jest coś, co nie jest moim jakimś szczególnie odkrywczym poglądem, bo to jest mniej więcej właśnie to, co było mówione w tych filmikach zagranicznych, więc powtórzę to, bo się z tym jak najbardziej zgadzam, bo to również ma miejsce w Polsce, mianowicie, gdy na przykład weźmiemy jakąś przeciętną dziewczynę na Insta, która ani nie ma jakiejś szczególnie pięknej figury, która ma dorysowane brwi, która być może ma wielki tatuaż na ręce i generalnie ja bym się za nią nie obejrzał na ulicy i nie jest dla mnie w żaden sposób atrakcyjna, tak ona pod swoim zdjęciem na Insta dostanie komentarze tak zwanych stulejarzy, spermiarzy w stylu: pięknie wyglądasz, jesteś śliczna, hej, cześć, odpisz mi, tu jest mój telefon, pewnie kilku ludzi na priwa i wyślę zdjęcie swojego penisa, tego to już, to jest naprawdę zajebista forma nawiązania jakichkolwiek relacji damsko-męskich. Coś wspaniałego.
W każdym razie no, kobiety na Instagramie budują sobie swoje poczucie własnej wartości w taki dość nierealistyczny sposób, bo właśnie może być kobieta, co będzie 5 czy 6 na 10, może być kompletnie przeciętna, a dostanie 150 lajków, 50 komentarzy, mimo że nie jest tam żadną jakąś, ja nie wiem, osobą, co ma duży fanbase, dużą ilość followów, bo nie wiem, wali streamy na OnlyFans. <laughs> Powiedzmy, że to jest kobieta w cudzysłowie normalna, tak, że chodzi do roboty i się nie puszcza i tak dalej, że nie zarabia na swoje życie swoją dupą, tylko no swoimi rękami, czy nie wiem, pracą umysłową, to no i tak może właśnie będąc przeciętną kobietą z wyglądu, wykonując zwykłe prace, nie będąc tam żadną gwiazdą porno, czy właśnie jakąś dziewczyną z kamerek, mieć niesamowicie wysokie opinie w komentarzach od jakichś właśnie spermiarzy, stulejarzy, co sprawi w jej głowie, że ona będzie myśleć, że ona jednak nie jest 5 czy 6 na 10, tylko że ona jest 9 na 10, 10 na 10, że jest rewelacyjna, że ma tyle pochlebców, tak? Więc ona będzie tam właśnie na ulicy odpowiadała do jakiegoś gościa, co jest 5 na 10 i próbuje ją zaczepić na tekst o tym, że niebo jest piękne jak jej oczy, czy jakiś inny kurwa farmazon, albo nie wiem, cześć. Jaki jest twój ulubiony kolor worka na śmieci? I ona wtedy się zastanowi. Jakie zajebiste pytanie. Nigdy w życiu nie zastanawiałem się nad tym, jaki jest ulubiony kolor worka na śmieci. Jaki ten gość jest oryginalny. Ja pierdolę. Muszę być z nim. Naprawdę. No raczej nie chyba, nie? Więc skoro ona może na tak mało ambitnej platformie jak Instagram mieć taką ilość dowartościowania się, czy na jakimś TikToku, to ona sobie później założy jakiegoś śmiesznego Tindera i dostanie 700 matchów i ona będzie wybierać sobie jak rękawiczki typów, którzy ją zmatchowali, tak? A że na tych portalach randkowych, o ile można to tak takimi portalami nazwać, portale w cudzysłowie randkowe, jak Tinder, no mają o wiele więcej facetów niż kobiet na tych platformach, tak, wśród swoich użytkowników, więc nawet jeżeli jesteś powiedzmy gościem, który zarabia 8000 zł, co jest niezłą kwotą pieniędzy jak na Polskę, przynajmniej z perspektywy mieszkańca Śląska to mówię, może jak tam mieszkasz w centrum Warszawy, to będzie skromna ilość pieniędzy w związku z kosztem utrzymania w centrum Warszawy, ale jak mieszkasz tam powiedzmy w mieście, strzelam jak Dąbrowa Górnicza, to nie jest jakoś szczególnie drogie miasto w utrzymaniu się, więc jak zarabiasz 8000 zł, to będziesz powyżej przeciętnej zarobków wśród mieszkańców Dąbrowy Górniczej. I załóżmy, że chodzisz tam na siłownię 3 razy w tygodniu, wyglądasz dobrze, masz dobrą kondycję, jesteś szczupły, masz tam jakieś włosy, żeby się właśnie nikt do ciebie nie doczepił, że jesteś zakolakiem czy cokolwiek. Na przykład mi się osobiście podobają łysi faceci bardziej niż ci, którzy mają tę fryzurę na żela modnie obcięte, no ale to nie mi mają się podobać mężczyźni, tylko kobietom, tak? Bo no, zresztą jak to zabrzmiało, że mi się podobają bardziej mężczyźni. Szanowni Państwo, ja nie jestem homoseksualistą, tylko mówię, że mi zawsze się podobała uroda w stylu Jason Statham bardziej niż gościu z jakąś nie wiadomo jak modną grzywką. Ale no, ja to ja, a co tam się podoba kobietom, to już jest kwestia kobiet, a nie moja. Więc powiedzmy, że jesteś gościem, który ćwiczy na siłowni, zarabia te 8 koła, czyli więcej niż większość ludzi w Polsce, mieszka w mieście, które jest relatywnie tanie w utrzymaniu, dobrze wyglądasz i ty dostaniesz tego lajka. Dostaniesz lajka od kobiety, co jest 5 na 10 z wyglądu, co idzie pracować w obsłudze klienta za 4000 zł netto i ona da ci łaskawie lajka, bo w jej mniemaniu ty jesteś po prostu jej partnerem godnym. Nie jakaś inna dziewczyna, która również będzie wyglądała 8 na 10 na przykład, tak, tylko typiara, co nie ma kasy, co szuka frajera, który będzie ją zapraszał na randki i będzie jej opłacał obiady, który będzie zajebiście wyglądał, najlepiej jeszcze, żeby w łóżku dochodził dopiero po 30 minutach, tak? To ona da ci lajka, a te wszystkie inne właśnie zakolaki, ludzie, którzy mają te brody wielkie, grubasy, pracownicy magazynów, pracownicy produkcji, czy też również pracownicy obsługi klienta, czy inne tego typu osoby, które mało zarabiają, nieciekawie wyglądają, nie dostaną tego lajka. Mimo że oni byliby bardziej jakby powiedzmy partnerem na miarę tej kobiety, teoretycznie z punktu widzenia zarobków, wyglądu i sposobu życia, tak? Bo jeżeli weźmiemy na przykład jakiegoś typa, co pracuje w zwykłej pracy biurowej i zarobi, strzelam, 4,5 tysiąca złotych, nie wygląda ciekawie, nie dba też o swoją kondycję w żaden sposób, że wejdzie na trzecie piętro po schodach i się zadyszy, no to dla mnie on by bardziej pasował do dziewczyny, kobiety, która też pójdzie do roboty, zarobi 4000 złotych czy 4200, nie dba o siebie, zrobi sobie oczywiście paznokcie, bo teraz przecież ostatnio widziałem w autobusie, moi drodzy, kobietę, która miała wąsy, takie ja bym musiał z 2 tygodnie zapuszczać wąsy, żeby takie wąsy mieć. Ja się golę zazwyczaj co trzeci dzień, bo nie lubię zarostu. Aczkolwiek relatywnie szybko mi rośnie zarost, więc po 2 tygodniach już bym miał spore wąsy, to ona tak wyglądała, ale paznokcie miała zrobione, więc jak widać, no, są priorytety wśród kobiet. Tym priorytetem jest zrobienie sobie tatuaża na ramieniu zazwyczaj lub na przedramieniu, sztuczne rzęsy, dorysowane brwi, paznokcie, ale no już na wąsy brakło czasu, energii i pieniędzy, bo to jest bardzo drogie kupić maszynkę ręczną w Biedronce, żeby ogolić sobie <laughs> wąsy. No, szanowni państwo, jest to niedorzeczne. W każdym razie, no wydawałoby się, że dziewczyna, która zarobi 4 koła i tyra gdzieś jako pracownik obsługi klienta, nie dba o swój wygląd, nie jest atrakcyjna, nie ćwiczy i spędza swój wolny czas przed Netflixem, nie ma żadnych większych zainteresowań, będzie pasowała do innego gościa, co Mało zarabia, nie ma żadnych konkretnych zainteresowań, nie dba o swoją tężyznę fizyczną w żaden sposób. Tak nie, ona będzie chciała jakoś więcej, bo takie są kobiety, kobiety zawsze chcą więcej. A faceci w przeciwieństwie do kobiet są tacy, że mają tendencję do zadowalania się byle czym. Więc jak nie mają niczego, to wolą brać byle co. Jakby brakuje w nich tej asertywności, że przecież jest jeszcze inny wybór, mianowicie po co się wiązać z byle kim, z byle czym, jak można być samemu. No wybór należy do wybierającego oczywiście, szanowni państwo. I tak to mniej więcej wygląda. No, kobieta może być kompletnie przeciętna, założyć sobie Tindera i dostać 100 matchów. I wśród tych 100 matchów będą goście, którzy wyglądają dobrze, którzy dbają o siebie, którzy być może nieźle zarabiają. A ona nie musi prezentować sobą żadnego konkretnego poziomu. A oni być może akurat będą samotni, bo akurat tak, bo coś im strzeliło do głowy, bo być może mają jakiś cięższy okres w życiu. Cokolwiek by to nie było, z braku laku zadowolą się kimś takim, niż jak mieliby to robić z ręką. Na zakończenie tego materiału dodam, że sformułowanie, dlaczego mężczyźni nie podchodzą do kobiet i ich nie zagadują właśnie na ulicy, w piekarni i tak dalej, według mnie jest błędem, bo pytanie powinno brzmieć, dlaczego mężczyźni mieliby zagadywać do tych kobiet. Tak jak powiedziałem wcześniej, gdy mnie ludzie zaczepiają na ulicy i coś do mnie mówią, to dla mnie jest to naruszenie mojej prywatności i ja nie mam ochoty angażować się w jakiekolwiek rozmowy z obcymi ludźmi na środku ulicy. Więc tak samo właśnie te kobiety mogą to, szanowni państwo, postrzegać. I jeszcze dochodzi oczywiście kolejny argument, że facet może się głupio poczuć, gdy będzie próbować zagadać kobietę na ulicy i ta mu odmówi. Wtedy natychmiastowo nie będzie głowa spuszczona, burak na twarzy i uczucie porażki. A gdy ten sam gościu odpali Tindera i kliknie lajka pod 200 kobietami 5 na 10, to być może chociaż 5 z tych 200 kobiet 5 na 10 da mu również lajka i będzie mieć tego matcha, a o tych 195 nigdy się nawet nie dowie, że mu tego lajka nie dały. Chyba to tak działa. Nie wiem, szanowni państwo, tu jestem, mogę być nie do końca poinformowany, ponieważ ja nigdy nie korzystałem z usług takich portali jak Tinder, Sympatia, Badoo czy jakiekolwiek inne tego typu wynalazki. Dla mnie to jest tragiczny sposób na poznawanie ludzi, nienaturalny i nie jestem zainteresowany w żaden sposób korzystaniem z takich portali. Musiałbym być osobą nietrzeźwą i uzależnioną, żeby w ogóle zrobić coś takiego, bo na trzeźwo to naprawdę, naprawdę ciężko byłoby się zdecydować na takie rzeczy. W każdym razie to, co próbuję powiedzieć, ja najzwyczajniej w świecie nie wiem, czy jeśli ty, facecie o imieniu Adam na przykład, dajesz lajka kobiecie o imieniu Małgorzata, to czy gdy Małgorzata da ci dislike'a, że po prostu cię słapnie, że nie chce cię widzieć na tej aplikacji, to ty to widzisz, że ona cię nie zaakceptowała, czy tego nie widzisz? Bo wydaje mi się, że nie. Że ty powinieneś chyba widzieć tylko te lajki, gdy cię was zmaczuje, ale nie będziesz widział odmowy. To chyba to tak działa, że ty nawet nie wiesz, że czy osoba, której tam kliknąłeś kiedyś lajka, czy dała ci dislike'a, czy po prostu nie weszła na aplikację od kilku tygodni i nawet nie widziała, że ty tego lajka jej dałeś. No nie wiem, jak to do końca działa. W każdym razie mimo wszystko prościej jest zrobić coś przez internet, gdy nie będziesz mieć właśnie tego buraka na twarzy, tego uczucia przegranej, gdy ktoś ci nie odmówi prosto w twarz, że nie jest tobą zainteresowany, tylko co najwyżej będziesz mieć matcha z jakąś tam obcą kompletnie osobą. Dlatego mężczyźni nie podchodzą do kobiet. Na zakończenie jeszcze dodam, że nawet jeśli już się przestanie mówić o tych wszystkich przykładach, które podałem, to musiałbym być naprawdę znudzony. Nawet jeżeli nie byłoby żadnej bariery, nawet jeśli byłbym mega ekstrawertykiem, nawet jeśli byłbym niesamowicie przystojny, nawet jeśli bym miał niesamowicie wielki hajs, niesamowicie byłbym zajebisty w każdym aspekcie życia, to naprawdę musiałbym być znudzony, żeby podchodzić do obcej kobiety na środku ulicy i do niej zagadywać. To jeżeli byłbym zajebisty w każdym aspekcie życia, to na pewno bym był w stanie znaleźć sobie kobietę w bardziej racjonalny sposób niż zagadywać do obcych ludzi na ulicy. Ja nie wiem. No, nie ma to dla mnie kompletnie najmniejszego sensu. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.